Ja ten pokój i kuchnię to chociaż doprowadziłem i myłem okna, a już są nowe firanki.
Drzewka, węgiel, wszystko. Gotowy odbiorę
Ja ile razy mówiłem, to firanki trzeba i zasłonki są, żeby powiesić, ale on nie ma czasu, on ma czas pisać donosy jakieś, nie wiadomo co, i gadać głupoty przez i obgadywać nas.
Ale kończę. Obiorę potem. A ja wstaję godzina piąta godzina wstanę sobie, pomalutku idę sobie, robię. Na mnie nikt nie krzyczy, ja sobie spokojnie wybiorę popiołek, wszystko.
5 rano. O 8 wstał dzisiaj. 5 rano. Popiół o wybierze. A ja wczoraj sam.
A jak po buteleczki, to biegom leci. Biegom, gorący, i
To weź sobie pozbieraj z Lublina te puszki, to będziesz miał 5 zł, jak dasz dwie torby. No,
Siemano.
po prostu
Na streamie najpierw major niech powie.
przepraszam, proszę mi przeszkadzać. I chciałem powiedzieć wam, właśnie jestem kim jestem. Przyjechałem stąd, a nie stamtąd i chciałem wam powiedzieć, że czekam na czołg, żeby go uzbroić, jechać, robić porządek. A gdzie robić porządek? To od was będzie tylko zależało. I o, mam nawet,
Kurwa.
czekam na czołg, na dobry czołg i po prostu wszystkich widzów ja pozdrawiam i ogółem czekajcie na dobre wyniki, a nie na byle co.
Akurat to nagranie. No halo.
I czekajcie na to.
Przysyłajcie więcej. Chobok mam duży.
Konserwę to otworzysz konserwę, zjesz smacznie, z tym razem z gównem. Będziesz patrzył się na gówno, będziesz jadł konserwę rybną.
No tak.
A nie, wiesz co? Oni się śmieli, że ja raz kwaśnego mleka i twarożek ten, co zjadłem, że po prostu popuściłem lekko i po prostu może oni nauczyli się, może robią serek jakiś, <laughs> twarożek czy co i po prostu kręci się dla nich po prostu w brzuchu, jak butoniarka i po prostu nie wiedzą co robić, biorą te i walą ile się da.
Odpowiem krótko. Jeżeli ludzie zagłosują na mnie, nie będę się wzbraniać przyjąć korony.
Ale
Królestwa.
pięknie, ale pan nie ma potomstwa. Więc sukcesję komu pan by zostawił wówczas?
Proszę pana, o potomstwo, to panie Tomaszu, to pan się nie martw się, bo ja to jeszcze potrafię ożenić i tak dalej.
Myślę.
Mam kobietę już. Nie będę na razie mówić, jak na imię do mojej dyspozycji na razie jest, a później może przyjedzie tutaj i wtedy zapoznać się pan z moją kobietą, której wiele lat chodzę już z nią. I powiem panu Tomaszu, jak ona wyrazi na zgodę, to może będzie i ślub z nią.
I będzie królestwo trwało.
I będzie królestwo i powiem panu tak.
Pięknie.
I wtedy, jeżeli naród nie będzie zagłosuje na mnie, to nie będę wzbraniać się i nie będę sprzeciwu temu, żeby przyjąć koronę.
Was odwiedzić, największych gwiazdorów w Polsce.
A to bardzo miło mnie. Ile ma pani lat? Tak mi mają powiedzieć, czy nie?
Dobra, mów no. Ja szybciej gadam. Ja lepiej gadam, szybciej gadam, a nie gadam, bo ty taką masz buzię i o. I po prostu nie dasz rady gadać.
Bo ja muszę przerzuć.
Nie muchy, nie wiadomo co to latało i po prostu to się załadowało się. Był cały po prostu śmietnik. Pełny.
To nie mówi się śmietnik, tylko chobok mówi się.
Jaki chobok? Śmietnik! Gdzie ty jesteś? Ty chyba u ciebie tam na wiosce tak gadali, a u mnie teraz Bialystok to jest.
To właśnie po białostocku trzeba gadać chobok, a nie...
Jaki chobok? Śmietnik! Chobok? A tam gdzie daszki duże śmietniki stoją, a co to jest chobok? Jak to śmietnik jest, to też duży śmietnik.
To jest pojemnik, pisze się prawidłowo, nie, ja ci powiem, Wojtek, prawidłowo się pisze się teraz powiem, bo ja ci pokażę papier, że nie pisze się pojemnik na śmieci, tylko pojemnik chobok na śmiecie, o tak pisze się, chobok na śmiecie, o, prawidłowo to się nazywa. Ci powiedziałem prawidłowo teraz, bo jak spytaj się u tych, co zbierają, no.
Gdzie tam? A dobra, jaki chobok, chobok.
I powiem tak, szanowni Państwo, kochani moi, to co major powiedział, to jest prawda, wyjaśniamy dzisiaj dwóch i
Bo ty zawsze ty ulepszasz swoje życie i po prostu niszczysz kogoś. Lubisz kogoś po prostu niszczyć, żeby nikim, ktoś nikim był.
tak, ja lubię kogoś niszczyć. Ja każdego niszczę. Dzwonek skradli przeze mnie, Wszystko robią. Pobili przeze mnie, bo ja ich wyzywałem.
A po co ich ty wpuścił tutaj do domu, powiedz?
O.
Nie było mnie jeden dzień i w dwóch wpuściłeś i później...
Co jakiego? Ja do bramki też dopuściłem ich, żeby zabrali. Ja siedziałem tu, razem z tobą. Nagrywałeś live'a. Jeszcze...
Ja nagrywałem, a nie ty, bo mój kanał jest.
To ty nagrywałeś, no, live'a.
Ja będę nagrywał, bo ludzie chcą mnie oglądać.
I jeszcze komputerowiec niemiecki dzwonił Kononowicz Krzysztof, się podjechał, bo prosi bardzo. I powiedziała tak, że jeżeli to jest nieprawdą, to ja będę pociągnięty do odpowiedzialności karno-sądowej. A ja odpowiedziałem tak, dla jej, patrz, żeby pani nie była pociągnięta. Bo jak pani będzie pociągnięta, to będzie bardzo źle.
Ty byś chciał wszystkim rządzić. Ty masz nie wiadomo co. Taki masz duży głowę, że jak ziemia.
Powinno być. Powinno być.
Wszystkim byś rządzić chciał.
Jeżeli tylko.
Dziękuję bardzo za...
I szanowne państwo,
Ale starszy, to nie może być taki długi film po prostu.
kochani moi, na razie tyle. Dziękuję bardzo. Dalsza część będzie nagrywana. Co zrobi policja z tym skradzionym dzwonkiem?
Czekaj na węgiel, teraz czekaj na węgiel. <laughs> Czekaj na węgiel, cholera, czekaj na węgiel.
Nie krzycz i się nie rugaj, proszę, bo zaraz...
To ja się nie rugam, czekaj na węgiel, tak powiedziałem.
A powiesz cholera jasna.
A co to, cholera jasna nie możesz powiedzieć? A ty jak na lajtach moich przeklinasz.
I szanowny państwo, będę czekać na policję, co zrobi policja z dzwonkiem.
Węgiel.
Daj worka węgla, daj worka węgla, albo dwa worki węgla.
Przestań krzyczeć, Wojtek. Naprawdę. Bo ty jesteś dobry komendant, ten major.
Ja dobrze nagrywam, ludzie bardzo dobrze mnie oglądają i chcą mnie oglądać i po prostu tak jest jak jest i po prostu tak będzie.
I szanowne państwo, kochani moi, na razie tyle, dziękuję.
I trzymajcie się, o tak o.
Dobranoc wam.
O cholera.
To za mało, 5 stówka. Tak.
No stówka, już o stówka. Już ty wyrwywasz pieniądze tylko.
Dobra, dobra.
To jest To moje konto jest, a nie twoje.
Nie, nie. Słuchaj pan.
I chciałem jeszcze...
Sweter ten ja zawsze rzucam, ale ja w piecu rozpalałem, musiałem się przebrać w stare ubranie, bo trzeba było popiół wybrać, wszystko.
No tak, o, w dżinsach.
Proszę pana.
W sklepie był. O, w dżinsach.
Tak, proszę pana, chciałem zadać panu jedno pytanie. Można? Czy pan widział naocznie kiedyś piec kaflowy?
A ja nie rozpalałem wczoraj? I długi, brudny byłem?
To jak pan widział, to proszę pana, to wiesz pan jak człowiek, jak się rozpala w piecu kaflowym.
I popiół całe wiadro.
I niech widzą naocznie. Zapraszam. Nie.
Nie, przepraszam bardzo, tutaj nikt za bardzo nie przyjedzie. Bo ty, to nie twój. Komputer przez ciebie ja rozwaliłem.
Dobra, proszę pana.
Jeden. Ty nie zapłacisz za ten komputer.
Masz pan mój telefon czy nie?
Ty płaciłeś? Oddaj mi za tamten komputer.
To ja zaraz podam swój telefon numer, proszę pana, i zadzwonić pan na...
Zaraz ja ładowałem ten telefon.
Ja tylko numer podam swój.
To ile będziesz gadał?
Już, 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 już. Ja tylko numer podam dla człowieka. Pisz pan. 793 335 332. 335 332 końcówka. I proszę pana,
On chciał być prezydentem. <laughs>
na ten telefon proszę dzwonić i proszę pana, ja zawsze od pana odbiorę, dobra?
Chciał mieć skórzany fotel z taką...
Tylko ja bym prosiłby...
O, no.
Dobra.
Dobra, na razie. No, on ledwo chodzi. On tak się najadł, on ledwo chodzi. Łóżko mi zgniótł, jak nie wiem co.
Nie ma afery.
Afery. Ty nie będziesz tutaj siedział już.
Co?
Jak ty kultury nie masz. Bo ty chłop ze wsi.
Słuchaj. O jaki pies? Odczep się ode mnie, człowieku. Lepiej.
No.
O.
Mówią, sweterek zmienić.
Halo, słucham.
Wczoraj chodził w tym samym, że ty nie umiesz dbać o siebie.
Halo?
No właśnie, chcę, tylko trzymaj dobrze i nie wyłączaj tutaj nic.
Nie, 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 nie.
O właśnie. O, tutaj przyprawa do mięsa tuszonego. Wageta. Soli nie dawałem, bo jest wageta, bo słona. O. Ty nie patrz, ty ślepy jesteś, ty, czy co?
Już.
Ty nie umiesz nawet trzymać kamery, a nic nie umiesz.
O. Całą jednostkę nakarmić można. Ja bym nakarmił całą jednostkę. O, to tym to można całą rodzinę. Można córkę, syna, wszystko można nakarmić. No już.
Szanowni Państwo kochani, widzicie, co to jest?
No chcesz mnie wymeldować. Już.
To jest kartę otrzymałem, żeby major został wymeldowany.
I będzie wymeldowany.
Dziś zadzwoniłem do Pawła z Warszawy. Sercem bólem mówię do was. I to robię. Pokazuję. Tu. Teraz. Nagrywaj tu. Co to jest?
No to kruczek.
Mów, mów sam teraz, co ja robię. Ja milczę. Co ja robię, mów. Powtarzam.
To ty masz mówić, a nie ja.
Nie, ty. Że Kononowicz otwiera co?
Nie, tak. Już dawno chciałeś mnie wymeldować.
Pytam, co Kononowicz otwiera?
Chciałeś mnie dawno wymeldować, to sam ci.
Krążki. Kononowicz wkłada kartę wymeldowania do pieca.
Ale ty masz kupę tych nazbierałeś, już wypełniałeś, chciałeś się już dawno mnie pozbyć.
Do pieca. Do pieca.
To pozbędziesz się.
Do pieca. Nie ma. Nie ma karty. Palić się. Zamykam. I będziesz tutaj.
Nie będę.
Będziesz tutaj.
Zrobiłeś tak, ja zrobię inaczej.
Będziesz tutaj.
Po prostu nie szanujesz mnie.
A teraz chcę powiedzieć całą prawdę się.
O, zupkę.
A teraz usiądę i
Tyle sobie śledzie, nie śledzie. To ja mam głodny.
powiem całą prawdę zaraz. Bo światło zgaszę na kuchni.
O. Ty, przepraszam bardzo.
Poprosiłem, a...
Ty ile razy klękałeś, było nagrywane. Ja cię nigdy nie wymelduję, będziesz tutaj do życia. Do końca swojego życia. Tego nie będzie po prostu.
Przepraszam bardzo.
Mam cię ogółem dosyć. A ty co zrobiłeś?
Przepraszałeś mnie. A teraz powiedziałeś, że ja loda będę twego lizać. Nie.
Nic takiego nie mówił.
Loda.
Ja nagrywałem, nie słyszałem takiego czegoś.
Loda to przyjdzie płytki. Jeszcze napiszę.
To sobie czekaj. Fałsz!
Loda nigdy tobie lizać nie lizałem i lizać nie będę.
I na ten temat właśnie chciałem, bo nie będę nagrywał długich filmów.
Daj, żeby polizała twoja